Dlaczego ważne jest picie wody? Woda jest źródłem życia na Ziemi i podstawą funkcjonowania ludzkiego organizmu. Nasze komórki w 70-80% składają się z wody. 90% to płuca, 85% krew, 80% skóra, 75% mózg, 75% mięśnie, 24% stawy, kości 20%. Ponadto komórki otoczone są płynem międzykomórkowym. Wszystkie istotne procesy biochemiczne zachodzące w organizmie mają miejsce w środowisku płynnym, a stan płynów ustrojowych, takich jak krew, limfa, pot, mocz, tłuszcz, w znacznej mierze jest uzależniony od ilości wody w organizmie. Od ilości wody w substancjach ustrojowych uzależniona jest prędkość, z jaką zachodzą procesy biologiczne, takie na przykład jak transport substancji odżywczych do komórek, regeneracja zasobów energetycznych, wyprowadzenie toksyn i produktów rozpadu z organizmu.